Siema wszystkim, jesteśmy dzisiaj na G cztery Skinsie z Julką.
Dzień dobry.
Przypominam o kodzie polecającym RaindGM, który wpisujemy tutaj od razu. RaindGM daje wam pięć procent do ładowania, czyli jak wpłacacie stówkę, to macie pięć złotych dodatkowo i skrzynkę Milspec za darmo, więc możecie mieć jakiegoś fajnego niebieskiego skina. Dobra, bez przedłużania, wbijamy jakieś bitwy. Patrz, tu jest chłop trzydzieści dziewięć złotych. Kliknij ty, dołącz.
Bogaty.
Może będziesz Stasiek jakiś. Walty, kliknij. No.
No,
Trzy rundy są ogólne. Gościu ma dziesięć złotych, my mamy trzy, więc z tej skrzynki byśmy musieli coś fajnego trafić. Ja pierdzielę. Nie no, w sumie byliśmy... Nie byliśmy nawet blisko w sumie. Teraz ja klikam. Bo jest bitwa za trzydzieści złotych. Dołączamy od razu. Wuda G cztery Skins. Jedna runda, trzydzieści złotych. Skrzynka expensive. dwadzieścia siedem złotych, dwadzieścia dziewięć. No, no nie zwróciło się. Nawet. dwadzieścia groszy zabrakło.
no przynajmniej wygrałeś.
Dobra, jest jeszcze jakaś bitwa, czy nie? Nie ma bitew więcej. Czyli otwieramy skrzynki. Jakie lecimy dzisiaj skrzynki?
Drogie. Mam dużo pieniędzy.
Mamy dużo pieniędzy. Ja bym szczerze... Patrz, tu masz skrzyneczkę, która kosztuje trzydzieści sześć złotych.
No.
Ale ta wódka chyba kosztuje powyżej stu, a ma pięć procent jest na nią.
Dobra.
Walniemy sobie takie dwie. Co ty na to? Otwieraj ty. Jest szansa na profit z tej skrzynki, bym powiedział.
A i tak trafimy pewnie jakieś gówno.
No ten akaczyk jakby siadł, to by był fa- było fajnie. dwadzieścia dwa złote, nie jest tak źle. Teraz ja. Bumka jakby... Bumka, ja celuję w bumkę, chciałbym bumkę dostać, ale dostaliśmy Negewa, który jest syfem totalnym.
No.
dwa złote kosztuje, dobra.
O kurde.
Yy, bitwa jest. Do, a nie, bitwa już gra ktoś. Co teraz otwieramy?
Mm. Weź wyżej. Nie ma nic takiego ciekawego.
Nie ma nic ciekawego.
Wszystko to samo.
<laughs> To może skrzyneczka... Może za kaczami byśmy otworzyli sobie po jednej, co?
Dobra.
Bo ta skrzynka może oddać, bo nawet te szare skiny niektóre po dwadzieścia siedem złotych kosztują. Ratrot? Czy to jest drogi skin? piętnaście złotych, trzy złote na minus? No, spoko nawet.
Nawet.
Minus, ale na no, może upgrader odda.
Fajnie by było.
Aj, wolałbym tego Radroda, pięć złotych.
Jakieś gówno.
Dobra. Mm. Nie ma bitew żadnych, jest bitwa.
Pięć.
Wchódź w bitwę szybko, klikaj. P P J J cztery cztery, czyli Papaj czterdzieści cztery. Tutaj gramy przeciwko niemu. Dwie rundy. Złoty siedemdziesiąt cztery. Ja myślałem, że safarka jest droższa niż to, ale dobra.
Uuu. Ej, nawet jest profit, dwa złote na plus.
Udało się.
Słońce mi świeci po oczach. Dobra, co?
Mm. Jakąś pięćdziesiąt na pięćdziesiąt?
pięćdziesiąt na pięćdziesiąt mówisz? Dobra, to którą?
Do dwadzieścia coś.
Tą?
No to.
dziesięć procent na kill confirmed jest.
A to jest dziesięć procent, a nie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt.
No.
Dobra.
Walisz?
No dobra.
dwadzieścia trzy złote.
A to jest to, co przewaliliśmy ostatnio wszystko.
Nie, to na...
No.
Na, na A W P-ach.
<laughs>
Myślałem, że dropnie, bo taki stream poleciał. dwadzieścia dwa pięćdziesiąt trzy kosztuje skrzyneczka. Kurde, nie oddała skrzynka niestety.
No. Dawaj to pięćdziesiąt na pięćdziesiąt.
Może walnijmy jeszcze po jednej, bo ten kill confirm jest taki do zdobycia.
Czy ja wiem? No jak chcesz.
Wal. Poza tym, jakbyśmy go trafili, mógłby być na miniaturkę.
Ale go pewnie nie trafimy.
No, chyba nie. Dobra, ostatnia próba z tej skrzyneczki. Mamy jeszcze czterysta dwadzieścia pięć złotych.
To dużo.
No, to jest w miarę dużo pieniążków.
Można by sobie było życie poukładać w Polsce.
Kurczę blade. W Polsce za dwadzieścia złotych życie ułożysz. Dobra, jaką skrzyneczkę teraz lecimy? Może jakieś droższe, co? Coś droższego?
Tą premium.
Premium?
Ona zawsze oddawała.
Ty łasa na pieniądze jesteś. Wal, teraz ty.
Dlaczego? Ona zawsze oddawała. Ja...
Nie zawsze oddawało. Jak ja nagrałem odcinek, to nie oddało.
A jak ze mną nagrywałeś, to oddawała.
No ta bumka byłaby lepsza. <laughs> Ale oddało chyba czterdzieści pięć złotych na minus. Dobra, teraz ja.
Nie jest źle.
Irytuje mnie to słońce. No ten Ikarus jakby się... Ale gówno.
Ojoj.
Gigasyf.
Dawaj jeszcze po jednym.
Ale dobra, nie stać, nie będzie mnie stać, chyba że gówno trafi i sprzedam. dwadzieścia złotych brakuje, żebym ja otworzył. Asimov? Asimov znaczy. pięćdziesiąt trzy złote zysku. Zostawiamy to.
Wow.
E, wejdę w ekwipunek i coś sprzedam, chyba że mamy skrzynię bonusową, ale chyba rano dzisiaj otwierałem. No, rano otwierałem. To wejdę w ekwipunek. Ile mamy w ogóle pieniędzy? trzysta siedemdziesiąt osiem złotych. Jesteśmy na minusie. Ile mi brakowało? dwadzieścia złotych.
Mhm.
Dobra, to sprzedam tego maka. I otworzę skrzyneczkę premium. Dobra, celujemy w hola. Mamy zero przecinek zero jeden procent szansy i teraz siedzi hole, patrz. Case Hardened to jest trzy stówy.
Wow.
S? A i zgadłem cenę nawet.
Ej, jesteśmy na plusie.
sześćset sześćdziesiąt siedem złotych? Nie, jesteśmy trzy dychy na minus.
A no tak, bo mieliśmy siedemset, a nie pięćset.
Mam plan.
Hmm?
Kurwa, sprytny.
Nie, no weź.
Nie no, kontrakt tych, z tych gówien.
A, no to tak.
Chociaż może zagrajmy tak bardziej ryzykownie. Co ty na to?
Dobra.
Żebyśmy te tanie skiny spróbowali na małym procencie zrobić. Teraz ja pierwszy upgrade'uję. Ok.
Mhm. pięć złotych weź.
Złoty. No właśnie chciałem piątka, już miałem palec nawet. No taki uspik ładny jest, albo bambuzle. No jakby bambuzle siadło. Ja tutaj celuję. Patrz. No i siedzi jak nic.
No, prawie.
No z drugiej strony poleciało. A to nic, to nic. Masz, ile tu będzie? trzy trzydzieści trzy.
Weź weź piątkę.
Szóstkę ci biorę, co? Jedziemy. czterdzieści siedem procent, ale mi mały procent szansy. Chociaż w sumie na moje szczęście to mały procent.
I tak stoi.
No siedzi.
A nie, dobra.
Jest git, sześć złotych z tego zrobiłaś. Mm. Jakby siadł jeden upgrade, upgrade z tych lepszych itemów, bo moglibyśmy sprzedać i do końca otwierać skrzynki premium.
Fajnie by było.
To i to. To jest dwieście siedemdziesiąt złotych.
Gdzieś czterysta.
No, czterysta pięćdziesiąt złotych. No może masz rację, że czterysta, bo ten procent to tak mi śmierdzi, że jednak nie siądzie. Kto teraz?
Ty.
O kurde. Dwa, trzy itemki są dodane, dobra.
No.
Chyba najdroższy, nie no nie najdroższy upgrade, jaki robiłem, ale chciałbym, żeby to siadło, proszę.
Proszę.
Musi siąść. Ja pierdolę.
<laughs>
Dobra, to już jedziemy z upgraderem grubych itemów. Masz zrobić profit mi z tego. trzysta pięćdziesiąt złotych. Masz zrobić pięćset pięćdziesiąt złotych. Koska taka, pięćdziesiąt procent, StatTrak, Ursus Knife.
A może ja chcę inną? A może ja chcę taką? Nie, taką chcę.
No dobrze.
Dobra.
Chwila ciszy, zawahania.
Dobra, jest git.
Jest git. Ile jest pieniędzy? pięćset coś i te itemki mamy.
Najpierw weź te główne.
Dobra. Znaczy to nie są gówna, bo w sumie dla mnie to też ładne skiny są, nie? Bo te, ten uspik na przykład jest świetny.
Ale mało kosztuje.
dziesięć złotych, weźmy tak piętnastkę. Yy, Mortisa. A nie, bo ty teraz ulepszasz. Przepraszam.
No nie ty?
Nie. Ja kosę zrobiłem.
No. No, prawie.
No prawie. Chyba że sprzedajmy to wszystko i otwieramy skrzynki te drogie.
Dobra, tak może być.
Długi odcinek dzisiaj chyba wyjdzie. Sprzedaj wszystko. Tak się widzowie przepierdziela pieniądze.
Gdzie pieniądze?
Premium skrzyneczki. Ja teraz. Otwieramy. Wystarczy, że jeden itemek fajny nam dropnie. Ale fajny. Fajny skin, ale tani jest, no. Nie ma co ukrywać, no. My chcemy zarobić.
Ładnie wyglądał.
Wyglądać wyglądał, no ale...
Myślałam, że będzie drogi.
Asimov to jest zysk. pięćdziesiąt trzy złote zysk.
Wow.
Jest git, jak na to, że straciliśmy na tamtej skrzynce siedemdziesiąt złotych.
Wulkan? Ej, wulkan to będzie profit. trzydzieści trzy złote profitu. Jest git.
Dobra, na razie jest dobrze.
Kill confirm to też będzie zysk, czy nie?
Wow!
Stuwa zysku, ty. Mąka Basia. Oddają skrzyneczki dzisiaj chyba. Co myślisz na ten temat?
Fajnie jest.
Nie no, ta hydrofonika, jakby siadła hydrofonika, to jest... Mm, piękny skin.
Już nie ma.
Aj. Myślałem, że jeszcze mamy. Ile mamy? sześćset złotych.
Sprzedajemy jej znowu.
No i sprzedajemy i znowu. No trzeba profit zrobić. Nie wolno wyjść z pustymi rękami. Teraz
Ty.
fajnie było, jakby coś ładnego siadło. No ten Lightning Strike to... Mm, trzydzieści cztery złote. Walnijmy jeden przedmiot na ulepszenie i żebyśmy byli profit. Jeden dobry przedmiot przynajmniej z tych skrzyneczek. No ta Meduza i Fate. Czemu to tak kusi? Teraz kto?
Ty.
Czemu to tak kusi? W życiu nie dropnąłem żadnego itemku na pół. Nie, w sumie dropnąłem Akihabarę chyba. Czemu nie to? Nie no, teraz to nie oddają kompletnie. Giga scam.
Liga syf.
Dajcie łapkę, jak się filmik podoba. Suba. Masterpiece to jest zysk. pięć złotych.
pięć złotych. No, dawaj.
Ja teraz, dobra. Dajcie łapkę, jak się film podoba.
trzydzieści złotych.
Komentarz dla zasięgu. Napiszcie yy, Julka Grubasie w komentarzach.
Nie dostaniesz tej szarlotki, którą ci przywiozą.
Dobra. Napiszcie Julka Grubasie. Będzie git. Teraz jeszcze dla ciebie skrzynkę ogarnę. Jest dwieście pięćdziesiąt złotych w ogóle.
Z sześciuset.
Yy.
Nie, siedemdziesiąt.
Starczy? Starczy, dobra. Ostatnia skrzynka dla ciebie. Proszę, uratuj mi odcinek.
Fajnie by było.
Fajnie by było, jakby odcinek był uratowany. Kurde, myślałem, że ten Glock wleci, no. trzydzieści cztery złote. Dobra. Mamy, musimy zrobić profit z tego. Lecisz grubo. Nie, bo ty otwierałaś, to ja polecę taniej. pięćdziesiąt złotych, walę sześćdziesiąt złotych, patrz, to jest speedrun. Walę to, nie, poczekaj, bo to jest za mało. siedemdziesiąt złotych. Taka pompka, nie, taka emeczka. Nie, no naklejka, co jest? Zbugowało się. sześćdziesiąt procent. Za wolno się zakręciło, kury.
D.
Kurczę blaszka. <clears throat> Dobra, walisz ty ostatni ten, gruby, a ja walnę ten mniejszy.
No.
zero przecinek dwadzieścia procent. Na kraniec tutaj wody. Patrz, robisz technikę pyk.
Nigdy łatwiej, nie, prościej nie było. Dobra, z tego masz robić profit.
Zrałabym się jakby
dwieście dwadzieścia złotych, ile chcesz?
pięćset.
Wiesz, że to będzie czterdzieści procent?
No, wiem.
No dobra, jak mamy się bawić, to się bawmy. Wybieraj sobie skinka. A nie chcesz tak mniej trochę? Może jednak, żebyśmy wrócili odrobinkę. trzydzieści sześć procent to jest. Babo. Dobra.
Najwyżej przegramy.
Kurwa, jak się wolno zakręciło. Znaczy kurczę blaszka. cztery złote jeszcze. Dobra, to patrzcie. Ona, którą kosę robiłaś tą? Nie.
To, to wyżej, o tą.
Tą? No to patrz. Pokazać ci, jak to się robi?
No. <laughs> Ale mi się zesrała, jakby siadło.
Ja też. Dobra. Widzowie, dzięki za odcinek, trzymajcie się.
Znowu przegraliśmy pieniądze.
Znowu przegraliśmy pieniądze, a w pewnym momencie byliśmy na zero w sumie ze skinami. Dobra, siema.
Siema.